Witam Cię w kolejnym filmie. Już będziemy zaczynać, tylko sobie trochę kamerę obniżę, dlatego że nie widać mnie dobrze. Co Ci chciałem dzisiaj powiedzieć? Chciałem Ci dzisiaj powiedzieć, że bardzo często macie złe podejście do relacji. Większość facetów, którzy chcą się uczyć uwodzenia relacji, ma takie podejście, że dziewczyna wiecznie manipuluje, że ona chce Ciebie oszukać, że Ty wiecznie musisz kombinować, żeby ją poznać. W rzeczywistości to jest złe podejście. Dlaczego? Zaraz Ci powiem. Przede wszystkim dlatego, że zawsze powinieneś podchodzić do relacji partnersko, że skoro poznajesz dziewczynę, to ona chce tego samego, co ty. Jak masz takie podejście, że kobiety kłamią, manipulują, oszukują, nigdy moją intencją nie było nagrywać takich materiałów, które zbudują w tobie takie przekonania. Próbowałem ciebie ostrzec, jakie mogą być kobiety, ale nigdy nie chciałem wpoić ci takiego przekonania, że kobiety to oszustki, kłamczuchy. No bo z takim przekonaniem nie będziesz w stanie tak naprawdę skutecznie budować relacji z kobietami. Więc jakie mieć podejście, żeby kobiety dobrze reagowały? Daj zaufanie kobiecie, jak ją poznasz. Nie wierz w to, że ona jest jakaś zła, że chce ci zrobić krzywdę. Nie traktuj dziewczyny szablonowo, tak jak innych twoich byłych kobiet, bo ty tak naprawdę jej nie znasz, tak? To może być inna dziewczyna, to może być dziewczyna, która dużo robi dla faceta, jest miła, kulturalna, uprzejma, wesoła. Skąd wiesz, skoro tak naprawdę jeszcze jej nie poznałeś? Widzisz, kiedy masz takie nastawienie, że ona kłamie, manipuluje, ty często zaczynasz za bardzo analizować sytuację. Do tego stopnia, że przychodzą ci do głowy głupie myśli, piszesz dziewczynie różnego rodzaju podteksty, czemu mi nie odpisujesz, pewnie już mnie nie lubisz i w ten sposób też pokazujesz desperację. Mało tego, jeśli masz takie podejście właśnie do dziewczyny, że z nią pisząc od razu myślisz, że jest kłamczuchą, manipulantką, bardzo często próbujesz ją kontrolować, robisz się zazdrosny i tak naprawdę twoje myślenie sprawia, że jesteś taki, jak tutaj mówię w tym filmie. Więc naprawdę powinieneś się wyluzować i jak poznajesz dziewczynę, uwierz w to, że może jej się podobać. Może nie od razu, że się już nakręcasz, że ona jest twoja po pierwszej randce, że to będzie wielka miłość, ale musisz myśleć o relacji w taki sposób, że dziewczyna ma wspólny cel z tobą, chce się z tobą spotykać, też czerpie z tego przyjemność, że jesteś fajny, że miło spędzacie czas i że to wszystko jest takie szczere, oczywiste i właściwie nie musisz myśleć na ten temat, co ona robi po spotkaniu z tobą, a wielu z was na ten temat myśli, tak? Nie macie zaufania do siebie, do kobiety. Jak się raz spotkasz z dziewczyną, doszło do pocałunku, to rozmyślasz, czy się nie spotkała z byłym, czy ona w ogóle jest uczciwa, jeśli chodzi o tą relację, czy cię nie okłamała. I te myśli powodują, że praktycznie zawsze masz problemy. Widziałem to setki razy. Facet zaczynał relację z kobietą, dziewczyna miała czyste konto, wyleczyła się po traumie poprzednich relacji, była otwarta na związek. Nie, gościu się napalał, nakręcał, że to musi być jakaś relacja. Potem oczywiście kontrolował, czemu ona tak często do niego pisze, to musi być jakaś ściema, to jest niemożliwe. Widzisz, jeśli myślisz o tobie, że jesteś facetem, który nie jest godny, nie zasługuje na fajną dziewczynę, ty będziesz sam sabotował tę relację. Twoja podświadomość sprawi, że ty spalisz tą relację, będziesz rzucał teksty, które kompletnie zniechęcają dziewczyny i to jest bardzo istotne, żeby sobie właśnie wszystko poukładać w głowie. Bez tego nie będziesz miał w ogóle efektów. Ok, i tutaj dam Ci jedną taką metodę, którą ja znam z praktyki i która naprawdę rewelacyjnie się po prostu sprawdza. To jest nastaw się na spontan i w ogóle się nie zastanawiaj, co będzie. Jak idziesz na randkę, to nie myśl o tym, żeby dobrze wypaść, jak ona tobą będzie manipulować, tylko się ciesz, uśmiechnij się, w ogóle się nie przejmuj tym, co będzie, bądź sobą, bo jak będziesz sobą, to znajdziesz kobietę, która polubi ciebie, a nie polubisz sztucznego ciebie, takiego udawanego, bo ktoś ci powiedział, że takie teksty są śmieszne, tak? To jest bardzo istotne. Natomiast też jest ważne, żeby rozróżnić te twoje fajne teksty od nieatrakcyjnych. To już jest w ogóle inna tutaj szkoła, więc musiałbym ci tłumaczyć przez parę godzin, o co dokładnie chodzi, co działa na psychologię kobiety, o czym też po części kiedyś mówiłem. Więc najlepsze jest takie nastawienie, żeby się nie przejmować, żeby się z nią umówić, żeby się do niej uśmiechać. Co będzie, to będzie. Nie traktujesz ją jak swoją dziewczynę, po prostu chcesz z nią miło spędzić czas. Wierzysz w to, że kobieta ma dobre intencje, że chce twojego szczęścia, że będzie fantastyczna zabawa i tyle, tak? W tym momencie robisz wszystko naturalnie, natomiast jak ty się już ciśnieniujesz, że to jest taka piękna dziewczyna, ona jest na pewno często podrywana. Krzysiek mówił tutaj, że to może być toksyczna dziewczyna. Ty sam sobie wprowadzasz tutaj problemy do tej relacji, bo zaraz zaczynasz się wypytywać, jesteś zbytnio dociekliwy. No i dziewczyna sobie myśli, nie no, jebnięty, tak? Wypytuje się moją przeszłość, jakieś tutaj zaborcze teksty wrzuca, ja nie potrafię się z kimś takim spotykać. Więc ty musisz tej dziewczynie też dać szansę. Możliwe, że ona miała traumatyczne przejścia, że miała ciężkie dzieciństwo i okej, wiele takich dziewczyn może być toksycznych, ale ja nigdy nie powiedziałem, że tak będzie z twoją dziewczyną. Ty musisz rozumieć tą subtelną różnicę, że nie każda dziewczyna musi spełniać teorie, które podaje. Są kobiety, które takie mechanizmy w sobie też przepracowały, są bardziej świadome i ja uważam, że każdemu trzeba dać drugą szansę. Jeśli trafiasz na fajną, atrakcyjną dziewczynę, przestań tak naprawdę wątpić w to, że ona może być szczerze tobą zainteresowana, tylko zajmij się tym, jak ty się czujesz, czy jesteś na luzie w tej relacji, czy się cieszysz tą relacją, czy masz z tego fan, zabawę, czy po każdej relacji z nią wychodzisz do domu zadowolony, uśmiechnięty, czy być może się martwisz, że to już będzie koniec, bo ten strach, który czujesz po pierwszej, drugiej randce, że ona nie odpisze, właśnie on powoduje, że masz jeszcze większe problemy, bo wpadasz w niepotrzebne, nieprawidłowe i złe, błędne schematy myślowe, które zawsze zaprowadzą cię w kozi róg do takiej sytuacji, że będziesz popełniał głupie błędy, robił tutaj tego typu rzeczy, że będziesz do niej wypisywał, zadawał jej głupie pytania, czy ty mnie lubisz, no kobieta momentalnie wyczuje, że coś z tobą jest nie tak. Naprawdę, widziałem to na wielu sytuacjach, więc przemyśl, czy to, co dzisiaj mówię, akurat nie tyczy się ciebie, twoich relacji, twojego nastawienia do kobiet, bo jeśli tak, no to musisz to zmienić. Nie możesz podchodzić z nieufnością do kobiet. W ten sposób nic nie osiągniesz. Podam ci nawet przykład. Kiedyś poznałem kolegę, którego nauczyłem relacji, no i on właśnie miał Taką sytuację, że poznał piękną dziewczynę kiedyś tam na rynku w Krakowie i ta dziewczyna mu powiedziała, że jest po rozstaniu, była mega zainteresowana, całowali się i on się wtedy z nią gdzieś tam nie posunął dalej, chociaż ona miała mieszkanie niedaleko, stwierdził, że ona tego nie chce, że on nie jest taki fajny, miał jakieś takie potem, przyznał mi się, myśli w głowie, że to jest za szybko i odpuścił temat, żeby pójść do niej, żeby posunąć tą znajomość dalej. I w rzeczywistości nie było kolejnego spotkania, tylko dlatego, że on wierzył w jakiś podstęp, w to, że dziewczyna chce go okłamać, oszukać, zmanipulować. W większości sytuacji sam sobie tworzysz tego typu rzeczy i osoba, która jest atrakcyjna, jeszcze raz powtarzam, ona się nie zastanawia nad tym, co myśli kobieta i tak naprawdę kierujesz się bardziej czuciem tej relacji, że jest fajnie, że są emocje. Nie dokładasz sobie do tego zbędnego, niepotrzebnego myślenia, które tak naprawdę wykoleja cię z tej drogi, którą powinieneś przejść z dziewczyną. Jeśli to, co mówię, jest dla Ciebie wartościowe, napisz mi komentarz, co o tym myślisz. Zaczynam teraz prowadzić już naprawdę na konkrecie szkolenia z relacji, z uwodzenia. Chcesz poznawać dziewczyny, chcesz się nauczyć, jak zdobyć dziewczynę na ulicy, jak się z nią umówić, jak pójść na randkę, chcesz się dowiedzieć, jak pisać z dziewczynami, jak budować związki. Zapraszam na szkolenie do Krakowa, frywolny@uwodzeniewdzień.pl. Masz teraz najlepszy okres w roku, żeby się tego nauczyć. Wiosna, piękne słońce, masa kobiet. Przyjedź do Krakowa, zmienię Twoje życie. Sam się zdziwisz, kim się staniesz po takim szkoleniu, jak szybko będziesz poznawał atrakcyjne kobiety, jak szybko będziesz budował z nimi relacje, szybkie związki, przygodne sytuacje. Tego wszystkiego jesteś się w stanie nauczyć, tym bardziej jak jesteś po przejściach. Jest bardzo trudno się podnieść i nakierować się na to, co powinieneś robić. Te metody, których uczę od lat, one są bardzo skuteczne, więc przyjeżdżając do mnie masz gwarancję skuteczności i tego, że nauczysz się tego wszystkiego w parę dni i będziesz miał efekty naprawdę na całe życie. Zapraszam, napisz tutaj, jak jesteś zainteresowany, uzgodnimy termin szkolenia albo dowiesz się więcej o szkoleniu i do zobaczenia następnym razem. A Ty pamiętaj o tym, co Ci powiedziałem, bo to jest naprawdę częsty błąd, który psuje całkowicie Twoje życie i Twoje relacje z kobietami. Do zobaczenia, cześć.